Było też pytanie o, o mur. Ja nigdy nie mówiłem, że mur nie powstanie. Mur nie powstanie ani w ciągu roku, ani w ciągu trzech lat. Nie wybieram się do mm, Brukseli. Przychodzę tu do Brukseli z kraju, który głęboko wierzy w sens zjednoczonej Europy. O tym, że rząd Ewy Kopacz strzelał do górników. Jakoś ja nie zauważyłem żadnego rannego górnika. Ewa Kopacz miała już y, y, przygotowany projekt. Nie, ja nie żałuję, że nie wprowadziłem pięćset plus, bo ja bardzo dokładnie liczyłem, znaczy mówię o całym moim rządzie, na co Polskę bezpiecznie stać, a na co Polski nie stać.
Słowa, które miały zniknąć? Politycy kontra internetowa pamięć. Kiedy każde zdanie staje się bronią. Polityczny świat drży po publikacji fragmentów wywiadu, który odsłonił kulisy medialnych manipulacji i prób wymazywania niewygodnych wypowiedzi z sieci. Internet niczego nie zapomina, nawet tego, czego niektórzy najbardziej by chcieli, mówi jeden z komentatorów. Ale co to dla nas konkretnie znaczy i co spotka Tuska?
Czy Donald Tusk chce zagłuszyć swoje sumienie, czy tylko perfidnie gra, oskarżając innych o coś, co sam robi?
Gdyby Kaczyński nie zdecydował się na taką jazdę po bandzie, to znaczy przeciwnika trzeba zniszczyć, wdeptać w ziemię, splugawić.
No zabra zabrać mu, za, zabrać mu jakikolwiek humanizm.
Tak, dokładnie go zdehumanizować, bo i, i wtedy jest się, no wiecie, i o krok jest od tego, żeby...
Mhm.
I właśnie wtedy ludzie...
Tylko my znamy z historii takie metody.
Czy...
Do czego one prowadzą.
Wiem i to, tak. Więc jak pytacie mnie mój osobisty stosunek do Kaczyńskiego, to mnie szlag trafia, jak sobie uświadomię, ile on zła narobił.
Tak, ty osobisty.
I nie mówię o tym, że on czasami ze mną wygrywał, przegrywał, tylko ile trucizny wcisnął ludziom do umysłów i serc.
Mhm. Czy...
I, i, i tego, tego nie można mu wybaczyć.
Pytanie, czy Tusk wybaczy sam sobie, bo w tym samym wywiadzie przyznał, że żeby objąć stanowisko premiera w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, grał na emocjach Polek i Polaków.
Wiedziałem, że muszę też wzbudzić maksymalne emocje, ponieważ dzisiaj polityka, wybory, yy, to jest przede wszystkim emocja. Mhm. To są i lęki, ale też nadzieje, marzenia. W dużo mniejszym stopniu niż lata temu jakieś chłodne argumenty czy kalkulacje rozstrzygają tylko, tylko wielkie emocje, wielkie opowieści. Yy, To motywuje ludzi i stąd ta rekordowa, absolutnie rekordowa frekwencja. I to była jedyna, yy, jedyna metoda. I tak jest i dzisiaj. Nie tylko w Polsce. Że żeby dotrzeć do ludzi, trzeba mieć komunikat prosty, emocjonalny.
Ten komunikat był bardzo jasny i był schowany za ośmioma gwiazdami. Taki był efekt wzbudzania emocji przez Tuska.
Macie mocne hasła też. Niektórych nie będę cytował.
Kaczora! Po co nam się tu pcha? Dać PiS!
Gdzieś
O jest.
Dobra, dobra. Pizdy Konfederację i kaczora jednego. Z wami i z waszą dyktaturą.
To jest hipokryzja, to jest wielkie kłamstwo, ale to również jest wielka nieodpowiedzialność. Dlatego, że emocje to nie jest coś, czym powinien kierować się premier rządu Rzeczpospolitej Polskiej, tylko to jest coś, czym kierują się ludzie, którzy raczej destabilizują niż budują.
Ale tu nie chodzi o budowanie, bo w tym Tusk i jego rząd był i jest słaby. Tak było w dwa tysiące siódmym roku.
Naczelną zasadą polityki finansowej mojego rządu będzie w związku z tym stopniowe obniżanie podatków i innych danin publicznych.
By żyło się lepiej, takie było hasło wyborcze. Po objęciu władzy Tusk podwyższył podatki. Kiedy więc brakowało argumentów merytorycznych, Tusk sięgnął po emocje, wykorzystując na przykład Janusza Palikota.
Zastrzelimy Jarosława Kaczyńskiego, wypatroszymy i skórę wystawimy na sprzedaż.
Przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Tusk wykorzystał wulgarną Martę Lempart i emocje zwolenników aborcji. Tusk i jego ludzie z całą mocą propagowali to hasło.
Krzyczcie wszyscy, po co tu przyszliście?
Napis jebać PiS, bo dokładnie to oznacza te osiem gwiazd. Jest to hasło przewodnie mojej myśli politycznej.
Tusk, który twierdzi, że szlag go trafi, jak ktoś wzbudza w społeczeństwie negatywne emocje, sam mówił o sznurze dla prezydenta Andrzeja Dudy.
Adresuję je do mieszkańca tego pałacu i do jego mocodawcy. Nie bądź bezpieczny, poeta pamięta, możesz go zabić, urodzi się nowy. Spisane będą czyny i rozmowy. Lepszy dla ciebie byłby świt zimowy i sznur, i gałąź, i sznur, i cię, i gałąź pod ciężarem zgięta. Pamiętajcie o tych słowach wielkiego poety. Pamiętajcie o tym, co czeka w każdą władzę, która sprzeniewierza się ojczyźnie.
On do perfekcji opanował w zasadzie sztukę wzbudzania negatywnych emocji. Negatywnych emocji, które powodują wzburzenie ludzi i niechęć do drugiej strony. Takie odhumanizowanie drugiej strony. On zresztą przyznaje to w wywiadzie yy, dla Wojewódzkiego i Kędzierskiego o tym, że aby wygrać wybory, musiał wzbudzić emocje i tak w zasadzie grać tylko na emocjach. A cała ta reszta, jakieś sto, sto konkretów, jakieś te rzeczy, to, to w zasadzie przyznaje, że to jest tylko pewien ornament do tego, aby, aby no, móc występować w telewizji, móc, móc występować przed ludźmi, móc występować na wiecach, ale tak naprawdę to wszystko nie ma znaczenia.
Ale przecież...
Tylko ludzie wiarygodni Mogą formułować tak konkretne propozycje.
Dwa lata pokazały, jak wiarygodny jest Tusk, ale w jego mniemaniu mówienie o tym, jak jest, jest hejtem i niesprawiedliwością.
sto konkretów było na sto procent władzy. Ja dostałem trzydzieści procent.
Czyli na te cztery lata.
Dostaliśmy niecałe trzydzieści jeden procent głosów. Koalicjanci okazują się koalicjantami, powiedziałbym, wymagającymi.
O, jakie delikatne słowo.
Zaraz, jak przejdziemy do tego tematu, jak wrócimy, to, to będą inne słowa.
Mam nadzieję, że do tego wrócimy. Do Szymona.
To, pa,
Do Szymona
Mam nadzieję.
to padną inne słowa.
dojdziemy. Ja mam pytanko.
Ale w tym jest oczywiście pewien skrót myślowy, ale on jest szczery. Dostałem jedną trzecią, jedną trzecią zrealizowałem. To,
Tusk wie, że w jego kolejne obietnice mało ludzi uwierzy, pozostaje mu zatem sprawdzona taktyka.
to jest praktyczny... Prak...
Działanie na emocje nie musi służyć złej sprawie. Nie umiesz działać na emocjach w polityce, to daj sobie spokój z marzeniami o zwycięstwie.
Kierwiński o pytanie o taktykę Tuska polegającej na dzieleniu Polaków, wywołując u nich negatywne emocje, atakuje PiS.
Panie redaktorze, jest taka partia, która rzeczywiście buduje strach i nienawiść. Ta partia przestała rządzić w dwudziestym trzecim roku. Tak, pan premier Donald Tusk powiedział, że na bieżąco odnosiliśmy się do tej fali populizmu i grozy, którą roztaczał PiS. Ja się z tym w stu procentach zgadzam.
Ale przecież to przez ostatnie lata Polacy słyszeli o strasznej pisowskiej dyktaturze i nawet rok po objęciu władzy politycy koalicji Tuska bawili się przy tych rytmach. Ale już to zostawmy. Jak zastanawia się Sławomir Jastrzębowski na portalu blaskonline kropka p l, Tusk swoją hipokryzję zaprezentował w wywiadzie dla prawomocnie skazanego Jakuba W. Pytanie, dlaczego premier udziela wywiadu osobie skazanej, uwiarygadniając ją w ten sposób. Przypomnijmy, Jakub W. i Janusz Palikot założyli wspólną firmę, która miała zajmować się produkcją i sprzedażą piwa i wódki.
W wyniku różnych takich działań inwestorom, którzy wsadzili pieniądze w biznes dwóch wyżej wymienionych panów, zniknęło co najmniej siedemdziesiąt milionów złotych według prokuratury. Jednak według słów Kubusia Słodzonego on sam nie wiedział, co dzieje się w firmie, której dawał na potrzeby marketingowe i reklamowe swoją twarz oraz ufarbowane włosy. Po szczerych rozmowach ze znajomymi Jakuba W. dochodzimy do wniosku, że rzeczywiście mógł nie wiedzieć, co dzieje się poniekąd w jego firmie, ponieważ posiada ponoć specyficzną umysłowość, a wyrok prawomocny skazujący go na zapłatę prawie pół miliona złotych zapadł, ponieważ sąd uznał, że swoją twarzą i nazwiskiem w uzasadnieniu wyroku nic nie ma o farbowanych włosach, reklamował alkohol w internecie.
Trochę prywaty, bo padł taki zarzut. Od ilu lat jesteśmy na ty?
Dobre dwadzieścia.
Dlaczego mówię do pana, do ciebie jako panie premierze? Bo szanuję urząd. I gdyby nawet tutaj przyszedł... Nie, nie, jakby przyszedł, to nie.
Dobra.
Szanuję urząd. Dlatego mówię, panie premierze.
Tak jak przed chwilą powiedziałem, to proszę mówić do mnie wasza miłość albo wasza wściekłość, w zależności od nastroju.
Tak mówią do... Przepraszam, tak mówią do ciebie w kancelarii?
Nie, żartuję.
Pokaż mi swoich znajomych, a powiem ci, kim jesteś.